W miasteczku Greenfield nieznany sprawca zastrzelił mężczyznę. Nie było mowy o wypadku.
Somebody means to came out and murdered this guy in cold blood.
Brutalna egzekucja wstrząsnęła mieszkańcami.
There were some concerns that could it be a random shooter out there that's going to target someone else?
Obawialiśmy się, że nie poprzestanie na jednym morderstwie. Śledczy wpadli na trop sekretów i zdrad.
Somebody's bugged this house.
Podsłuch?
It was a very weird situation.
Sprawa stawała się coraz dziwniejsza.
Everything really came to a complete halt.
Detektywi musieli przesłuchać wielu podejrzanych, zanim odkryli prawdę.
There's no love lost between me and Brett.
Nigdy się nie lubiliśmy. Miasto zbrodni. Miasteczko Greenfield w stanie Indiana zamieszkuje niecałe 20 tysięcy osób. To spokojne i bezpieczne miejsce.
It's peaceful, it's quiet, it's safe. People feel comfortable here.
Ludzie nie boją się zostawiać dzieci bez opieki.
They can let their children play out in the front yard or go down the street.
Mieszkańcy Greenfield nie wiedzą, czym jest zbrodnia.
The murders in Hancock County are really rare.
Zabójstwa należą do rzadkości.
I've been here on the sheriff's office for 22 years now, and I'm only aware of 3 that we've investigated.
W ciągu 22 lat służby odnotowałem tylko 3 takie przypadki. Ciepłego letniego poranka 2004 roku ktoś zadzwonił na numer alarmowy. Telefon dał początek śledztwu, które obnażyło zazdrość, zdrady i inne mroczne sekrety pewnego małżeństwa. Detektywi ujawnili tajemnicę, której mieszkańcy Greenfield woleliby nie znać. Mąż leży na podjeździe. Powinien wyjechać do pracy, ale chyba ktoś go zastrzelił. Widzi pani krew? Tak. Mąż Nancy Dobbins, Brett, nigdy nie dotarł do pracy.
She said that she went out into the driveway and observed Mr.
Zauważyła na podjeździe samochód męża.
Dobbins' car still in the driveway, and then found him lying face down in the driveway.
Brett leżał obok pojazdu, twarzą do ziemi. Policja zabezpieczyła teren. W ciele Bretta znaleźliśmy dwie rany postrzałowe.
It's obvious when we arrived that Brett Dobbins had been murdered and he had been killed with 2 gunshot wounds.
What we got?
We got a deceased white male, said he's probably in his late 30s, early 40s.
Biały mężczyzna w wieku około 40 lat. Ktoś go zastrzelił.
Appears to be two gunshot wounds to the back.
Brett miał 44 lata. W wolnych chwilach konstruował gokarty. Był typowym mieszkańcem Greenfield.
Brett Dobbins was a middle-aged white male, worked in Indianapolis for Defense contractor.
Tamten poranek zaczął się tak jak wszystkie poprzednie.
Got two shell casings right over here.
Na podjeździe leżą dwie łuski i pojemnik z kanapkami.
Looks like he was heading out to work this morning. Got his canteen and his cooler.
I believe there was a jug of like a cooler that was laying beside him, and I believe his lunch in some type of container was laying there also.
Obok ciała znaleźliśmy napój energetyzujący oraz pudełko z jedzeniem do pracy.
Technicians did immediately locate two shell casings that were found on the driveway in close proximity to the victim's body.
Technicy znaleźli na podjeździe dwie łuski. Leżały niedaleko ciała ofiary.
Just a very quick examination of the shell casings.
Obejrzeliśmy łuski i doszliśmy do wniosku, że sprawca użył broni kalibru 10 mm.
We knew that we were looking for a 40 caliber semi-automatic handgun based upon the shell casings that were left behind.
Śledczy szybko wykluczyli motywy finansowe.
It's in his pocket, so looks like we can rule out robbery.
W kieszeni widać portfel.
Maybe not robbery, yeah. It didn't appear at this point in time that it was a robbery.
Nic nie wskazywało na nieudany napad.
We felt pretty strongly that Mr.
Od początku podejrzewaliśmy, że śmierć Bretta nie była przypadkowa.
Dobbins was specifically targeted in this murder and that it wasn't a random act of violence.
It looks like he was in as he was getting ready to get into his vehicle.
Najwyraźniej sprawca czekał na dogodny moment. Zabójca wiedział, gdzie i o której można spotkać Bretta Dobbinsa.
It appears as though he was laying wait.
Morderca strzelił Brettowi w plecy.
He was shot in the back.
Ofiara nie zdążyła nawet odpalić silnika samochodu.
The way his car was parked in the driveway,
It was still puzzling to us why somebody would want to shoot an individual going out to his car when appearing he was doing nothing but getting ready to go to work.
Nie potrafiliśmy ustalić przyczyny zabójstwa. Brett po prostu szykował się do pracy. Policjanci przeszukali teren wokół domu ofiary i porozmawiali z sąsiadami.
we began doing a neighborhood canvass to try to find out, you know, did anybody see any cars?
Liczyliśmy na to, że któryś z okolicznych mieszkańców zauważył podejrzany samochód lub usłyszał strzały.
Did anybody hear anything? Did anybody hear any gunshots and so forth?
Rozmawialiśmy z wieloma osobami.
We had talked to a number of neighbors.
Wszystkie znały Bretta Dobbinsa.
Everybody knew who Brett Dobbins was.
Was wondering, have you heard or seen anything unusual in the neighborhood lately?
Zauważył pan coś podejrzanego?
Obtained at least 3 or 4 statements from neighbors who had heard at least 2 gunshots being fired in the same time period as the victim would have gone to work.
3 lub 4 osoby potwierdziły, że w godzinach porannych słyszały strzały. Jednak w Greenfield odgłos strzałów nie wzbudza podejrzeń.
They dismissed it as it's not uncommon in a rural area like this for gunshots to go off.
Wielu mieszkańców to myśliwi. Sąsiedzi nie przejęli się hałasem, a wielu losem samego Bretta Dobbinsa.
You know, everybody said, well, Brett Dobbins probably wasn't the nicest guy.
Nie miał łatwego charakteru. Ludzie uważali go za swojego najlepszego przyjaciela albo nienawidzili z całego serca.
It was a love-hate situation. You either really liked him, he was your best buddy, or maybe you really didn't like him.
In speaking with some of the neighbors during my canvass, they conveyed to me that Mr.
Dowiedzieliśmy się kilku interesujących rzeczy. Podobno Brett rygorystycznie dbał o przestrzeganie granic posesji.
Dobbins was I'm going to describe him as a very anal individual.
Ta obsesja doprowadziła do konfliktów sąsiedzkich.
He was very particular about his property, and it caused some conflicts with some of his neighbors around him.
He worked on cars a lot, and so some of the neighbors had made a significant complaint and was upset with him because he was working late at night.
Spędzał długie godziny w garażu. Sąsiedzi skarżyli się na zakłócanie ciszy nocnej.
But at 5:30, we got neighbors.
Detektywi zastanawiali się, czy zabójstwa mógł dopuścić się któryś ze sfrustrowanych sąsiadów.
Pretty decent. You know, I think what we need to do
Jednak w trakcie przeszukania domu Dobbinsów śledczy dokonali zadziwiającego odkrycia.
What you got, Brian?
Był podłączony do telefonu. Znaleźli sprzęt nagrywający.
Everything really came to a halt.
Byliśmy zaskoczeni.
Oh, hold on a minute. What you got there?
Co to jest?
It's some type of recorder
Sprzęt nagrywający.
It was a very weird situation.
Sprawa była bardzo dziwna.
that was laying in the crawl space with wires going to all the phones.
Był ukryty pod podłogą.
So this was underneath the house,
Ktoś ukrył urządzenie i podłączył je do
Yes.
and everything was hooked up to the phone line.
telefonu? Znalazłeś taśmę?
Was there tape in it?
Yes, there's a tape in it.
And was recording voice activation phone calls that was made in that house.
Nagrywało połączenia telefoniczne wykonywane w domu.
It was very odd, quite shocking actually, to find that somebody would go to this level to record, someone's conversation.
Byliśmy zszokowani. Kto chciałby nagrywać rozmowy telefoniczne Dobbinsów? Dom był na podsłuchu.
Somebody's bugging this house.
Jakie sekrety przekazywano w rozmowach telefonicznych? Śledczy przesłuchali nagrane rozmowy w nadziei, że wpadną na trop zabójcy. Jej mąż przytył, prawda? Masz rację. Usłyszeli Nancy Dobbins, rozmawiającą ze swoją przyjaciółką Lindą.
It didn't appear as though they knew they were being recorded.
Nic nie wskazywało na to, że wiedzą o urządzeniu nagrywającym.
It didn't appear as though they were trying to stage anything, as if they were trying to say specific things.
Zachowywały się naturalnie.
It was just general chit-chat. When we got done listening to the tape, we all looked at each other and kind of puzzled what's going on, why was it put there?
Popatrzyłem na kolegów. Musieliśmy jak najszybciej dowiedzieć się, dlaczego telefon był na podsłuchu. Osobą, która mogła to wyjaśnić, była sama Nancy.
Mrs. Dobbins was brought to the sheriff's department here and was interviewed.
Przywieźliśmy ją na posterunek i przesłuchaliśmy.
When one spouse or another is murdered, you have to take each step one at a time and you have to eliminate.
Obowiązują nas określone procedury. Na tamtym etapie śledztwa wdowa była jedną z głównych osób podejrzanych.
And so, yes, Mrs. Dobbins is considered a suspect. There's just a couple of things that, again, that we're just going to need to look into.
Chcemy wyjaśnić kilka szczegółów. Nancy ponownie przedstawiła detektywom przebieg wydarzeń.
She was very unemotional, very matter of fact about things.
Była niezwykle opanowana jak na osobę, która straciła małżonka.
And there's a thing in her story is that normally when you would expect someone to be emotional and to be teary-eyed, she was pretty cold-hearted about the way she answered questions.
Spodziewaliśmy się silnych emocji, ale niczego podobnego nie zaobserwowaliśmy. Kiedy detektywi powiedzieli Nancy o podsłuchu, zmieniła się nie do poznania.
Were you aware that your phones are being recorded in your house?
W pani domu znaleźliśmy urządzenia nagrywające. Nie miałam o tym pojęcia.
She had no knowledge of it. She was actually kind of shocked, I think, kind of taken back that she had been recorded.
Nie wiedziała, że jej rozmowy były nagrywane. Nie wiedziała nawet, co konkretnie mogło zostać zarejestrowane.
When we asked her if she knew what content was on the tapes, and she had no idea.
Nie przypuszczałam, że był do tego zdolny. Wdowa powiedziała, że często rozmawiała o mężu ze swoją przyjaciółką Lindą Scheimer.
Mrs. Dobbins also talked about hatred from her friend, Linda Scheimer, hatred for her husband, Brett.
Powiedziała, że Linda szczerze nienawidziła jej męża.
And went into detail about why Ms.
Próbowała nam wytłumaczyć przyczyny tej wrogości.
Shimer hates Brett so much.
Linda Shimer nienawidziła Bretta Dobbinsa. Z wzajemnością.
Linda Shimer and Brett Dobbins didn't get along.
Nie potrafili się porozumieć, a nawet nie chcieli mieć ze sobą nic wspólnego.
They didn't want to have anything to do with each other. Brett did not like his wife going to Linda Shimer's house, and especially didn't want his son going there.
Brettowi nie podobało się, że Nancy i ich syn odwiedzają Lindę. Nic nie wskazywało na to, że Nancy była odpowiedzialna za śmierć męża. Detektywi wypuścili wdowę i pozwolili jej zorganizować pogrzeb. Śledczy byli przekonani, że Brett znał swojego zabójcę.
Brett and his sister were very close, and he told his sister a lot of things that obviously didn't tell his wife.
Dowiedzieliśmy się, że Brett zwierzał się siostrze z rzeczy, których nie mówił własnej żonie. Siostra zamordowanego uchyliła policji rąbka tajemnicy.
Brett had confided that he had put the recorder under the house to try to listen to the phone conversation between his wife and Linda Shimer, and to find out what they were talking about and how close their relationship was and exactly what they were doing.
Powiedziała, że to Brett założył podsłuch. Chciał wiedzieć, o czym Nancy rozmawia z Lindą i jak głęboka jest ich przyjaźń. Linda była najlepszą przyjaciółką Nancy i największym wrogiem Bretta. Detektywi przewieźli Shimer na posterunek.
I appreciate you coming in.
Linda bardzo chciała z nimi porozmawiać.
She was very easy to talk to and provided a substantial amount of information in this case.
Nie próbowała niczego ukryć. Zawdzięczamy jej wiele istotnych informacji. Linda nie potrafiła trzymać języka za zębami. Kilka minut później wyznała, że Nancy i Brett wcale nie byli tak szczęśliwą parą, za jaką uchodzili.
You said that
Dopuszczał się nadużyć?
quite a bit of abuse and stuff.
Yeah, well, not physical, as far as I know.
Nie bił Nancy, ale był autorytarny i chorobliwie zazdrosny.
He was extremely possessive and jealous and insecure. I have been talking to her for years about trying to assert herself.
Próbowałam ją wspierać.
You know, she was in therapy. She's been dealing with him demeaning her on a daily basis, telling her she's a rotten wife, telling her she's lousy cook, just undermining her and demeaning her.
Nancy musiała pójść na psychoterapię, ponieważ nie radziła sobie z wyzwiskami, jakimi obrzucał ją Brett. Każdego dnia próbował udowodnić Nancy jej małość. Zdaniem Lindy wieczne upokorzenia nie były najgorszą rzeczą, jakiej dopuścił się Brett.
Her biggest peeve was that Brett didn't want Nancy coming over to visit her.
Odbierała brak zgody na wizyty Nancy jako próbę jej uwięzienia.
Linda felt as though that Brett had Nancy trapped and wouldn't let her out.
Najwyraźniej Brettowi Dobbinsowi nie podobało się, że Linda staje w obronie Nancy.
I think he felt, well, I know he felt very threatened by our relationship.
Nasza przyjaźń zagrażała jego poczuciu bezpieczeństwa.
He even accused us of having an unnatural relationship at one point, which pretty much set me on fire.
Oskarżył nas nawet o romans, czym doprowadził mnie do białości.
You've never heard Nancy say that she wished he would go out on her?
Czy Nancy wspomniała, że chciałaby pozbyć się męża?
No, I've known Nancy for over 20 years.
Nie. Znamy się od 20 lat.
She is the kindest,
Nigdy nie spotkałam drugiej tak uroczej i oddanej osoby.
most easily intimidated.
loving person I've ever known.
Linda przyznała, że nie jest jej przykro z powodu śmierci Bretta.
There's no love lost between me and Brett.
Nigdy się nie lubiliśmy.
He had thought for years I was trying to break up their marriage.
Wierzył, że próbuję rozbić jego małżeństwo. Zabronił mi wstępu do swojego domu.
He wouldn't allow me out of his house.
And she just flat said that she hated him and she wished that he would dry up and blow away.
Nienawidziła Bretta i życzyła mu jak najgorzej. Czy nienawiść mogła pchnąć Lindę do zbrodni?
There was a point in time during the interview that I felt that
Pomyślałem, że Linda wie coś więcej o zabójstwie.
Linda knew more about this murder. I brought up the issue of the tape recorder with Linda.
Opowiedziałem jej o nagranych rozmowach. Nagrania nie zawierały niczego podejrzanego, dlatego detektyw postanowił blefować.
I threw the bluff out there, telling her that I had her on tape talking to Nancy about things that she said.
Powiedziałem, że nagrana rozmowa wzbudziła nasze podejrzenia.
Is told me that you've never heard her make any threats or wished he was dead or anything like that, when in fact she has.
Na nagraniu wyraźnie słychać, jak Nancy życzy mężowi śmierci. Linda nie chwyciła przynęty.
I've never, ever heard her say anything that I would take seriously at all.
Nigdy nie powiedziała tego na poważnie. Kobiety często narzekają na swoich mężów.
I mean, girls passing information back and forth, bitching about their husbands, you know?
Ale na narzekaniach się kończy. Zdaniem Lindy wszelkie groźby były zwykłym fantazjowaniem, a nie planem zabójstwa. Detektywi wrócili do punktu wyjścia. Dalsze poszukiwania doprowadziły śledczych do odkrycia, które mogło kosztować Bretta życie. Jednak trop prowadził do jego pracy.
Brett had initiated an investigation at his workplace where people were fired, some people were demoted, and some people were even beaten up.
Brett wszczął w pracy dochodzenie, na skutek którego kilka osób zostało zwolnionych, a inne ktoś pobił. Czy zabójstwa dokonał mściwy współpracownik? Brett Dobbins został zastrzelony na własnym podjeździe. Przesłuchania żony zamordowanego i jej przyjaciółki nie wniosły do sprawy niczego nowego. Kolejnym tropem były zatargi w pracy.
Brett Dobbins worked for a local large defense contracting company here in Indianapolis.
Dobbins pracował dla miejscowej firmy budującej obiekty wojskowe. Brett odkrył, że przełożeni przyjmowali łapówki za odstępowanie zleceń innym firmom.
Brett felt the need to come forward and more or less be a whistleblower with some things that were occurring within the company, and the people had lost their jobs.
Nie mógł bezczynnie patrzeć na nadużycia, jakich się dopuszczali. Wiele osób straciło wtedy pracę, a Brett został nazwany donosicielem.
Brett was labeled as a snitch.
We're thinking, gosh, you know, this guy's got in way over his head at his work, and somebody higher up than him or somebody with the means to do so came out and murdered this guy in cold blood.
Podpadł wielu wpływowym osobom. Jedna z nich mogła wynająć zabójcę. Czy mieliśmy do czynienia z egzekucją? Czy Brett zadarł z niewłaściwą osobą?
Śledczy spotkali się z jego pracodawcami.
We contacted personnel, people that we could trust, that we could go in and talk to.
Wybraliśmy ludzi godnych zaufania. Dotarliśmy tak wysoko, jak było to możliwe, bez wzbudzania niczyich podejrzeń.
We went as high as we could in the chain, and they opened the doors for us.
Zaczęliśmy uważnie przyglądać się firmie, w której pracował Brett.
We basically set up shop at Mr. Dobbins' place of employment.
We were able to get some documentation on some allegations he had made and gave us a list of names of people who had been affected.
Otrzymaliśmy dokumenty obnażające nadużycia i listę zwolnionych osób.
We had to go conduct interviews with all of these people to try to find out what they knew about the incident at this particular company and or the death or the mysteries with regards to Mr.
Odbyliśmy wiele rozmów. Chcieliśmy odkryć, co pracownicy wiedzą o nadużyciach i zabójstwie Bretta.
Dobbins' murder.
Chciałbym zapytać pana o Bretta Dobbinsa. Dobrze go pan znał?
Brett was a very detailed employee.
Dobbins był drobiazgowy.
When he got involved in something, he had a lot of passion, both good and bad, I guess, and can sometimes spark conflict with people.
Potrafił analizować jedną sprawę przez długie godziny, co miało swoje dobre i złe strony. Śledczy i zaufani przedstawiciele firmy przesłuchali wszystkie osoby, które miały związek z nielegalnym procederem. Miał wrogów? Raczej nie. Niestety wszyscy współpracownicy Bretta przedstawili mocne alibi. W tym czasie wieść o zabójstwie dotarła do wszystkich mieszkańców Greenfield.
There was tension there. They couldn't believe something like this happened.
Większość ludzi nie potrafiła się z tym pogodzić.
I mean, you just don't happen.
Nie rozumieli, dlaczego ktoś zastrzelił niewinnego człowieka, który tylko szykował się do pracy.
When an individual is shot in their own driveway when he's trying to go to work, that's alarming.
Niespodziewanie detektywi wpadli na nowy trop. Informator powiadomił śledczych, że widział, jak Linda Scheimer kupowała naboje kalibru 10 mm.
They pulled up to a gun store, and she went out and had a brief conversation with an individual named Kenny Kelly, and she went in and bought a box of 40 caliber ammunition and gave them to Kenny Kelly.
Twierdził, że Lindzie towarzyszył niejaki Kenny Kelly. Po wyjściu ze sklepu Linda podała mu pudełko naboi kalibru 10 mm.
It's very concerning, especially when we find out the box of ammunition that was bought was a 40 caliber ammunition, and we knew that Mr.
Zaniepokoiła nas ta informacja, ponieważ technicy kryminalistyczni ustalili, że Brett został zastrzelony z broni o tym samym kalibrze.
Dobbins had been murdered with a 40 caliber handgun.
Detektywi dysponowali teraz dwoma tropami. Musieli ustalić, czy Kenny Kelly i Linda Scheimer odegrali jakąś rolę w zabójstwie Bretta. Linda nienawidziła męża przyjaciółki. Czy to ona kupiła kule, które go zabiły? Detektywi pojechali do sklepu z bronią, żeby potwierdzić zeznania informatora.
Linda Scheimer had 40 caliber ammunition on the date that the individual had told us.
Linda kupiła naboje tego dnia, który podał informator.
That was a big turning point. We was able to positively link her purchasing ammunition that was consistent with ammunition used in the homicide.
Doczekaliśmy się przełomu w sprawie. Nareszcie mogliśmy powiązać Lindę z dowodami znalezionymi na miejscu zdarzenia. Linda Scheimer otwarcie przyznała, że nienawidziła Bretta. Kupiła naboje tego samego kalibru, który zabił męża przyjaciółki i dała je Kenny'emu Kelly.
Kenny Kelly was a teenager that was hanging out at the Shimer house, but we also received statements from individuals that Kenny Kelly and Linda Shimer would sometimes be sitting in another room just by themselves talking.
Kenny Kelly był nastolatkiem. Często widywano go w pobliżu domu Lindy. Podobno czasami spędzali na rozmowach długie godziny. Czy Shimer i Kelly planowali zabójstwo?
And I just love to try to this stuff that the mail lady.
Musimy ich przesłuchać. Śledczy dotarli do Kenny'ego i odnaleźli brakujący element układanki. Broń kalibru 10 mm.
And we were dumbfounded.
Nie wierzyłem własnym oczom.
It was almost as if somebody pinched me because I'm not so sure this is really what's going on.
Od tego momentu wszystko potoczyło się w błyskawicznym tempie.
And it was truly a turning point in the case.
Czy detektywi odnaleźli narzędzie zbrodni? Broń poddano testom balistycznym. Wyniki potwierdziły podejrzenia śledczych.
The weapon that we recovered beyond reasonable doubt, no questions asked, was the same weapon that was used to kill Brett Dobbins.
Kenny posiadał broń, z której zastrzelono Bretta Dobbinsa. Nastolatek został oskarżony o zabójstwo.
Our next piece of the puzzle is how did Kenny Kelly know Brett Dobbins, and why was he at Brett Dobbins' house there?
Chcieliśmy dowiedzieć się, skąd zna Bretta Dobbinsa i dlaczego postanowił go zabić.
Why was he there to murder him?
Kenny rozumiał powagę ciążących na nim zarzutów, dlatego obiecał, że powie prawdę.
Basically, he's wanting to tell us this information or give us this information to pretty much save himself from spending the rest of his life in prison.
Próbował za wszelką cenę ocalić własną skórę.
He had his back like that.
Stałem za jego plecami.
It was just like that. Shot him once and put his hands and both of his hands up and he fell straight forward.
Strzeliłem pierwszy raz. Uniósł obie ręce do góry i upadł na podjazd.
And then I started to walk away and I heard him start moaning saying help.
Kiedy odchodziłem, usłyszałem, jak próbuje wezwać pomoc.
When did you start to walk away?
W którą stronę szedłeś?
So this was the rear of the
Leżał na wysokości
Yeah.
car, he was laying beside you,
przedniego zderzaka?
I was walking that way.
you started to walk that way.
And I heard him moaning and yelling for help, so I shot him again.
Krzyczał naprawdę głośno, dlatego strzeliłem po raz drugi.
And
So he was screaming for help.
Wzywał pomocy?
yeah, I shot him again.
Tak.
It's difficult.
Byliśmy wstrząśnięci.
He is almost nonchalant, matter of fact, telling you about this, not in any type of remorseful way or I'm sorry or anything like that.
Liczyliśmy na to, że okaże choć odrobinę skruchy czy żalu. Przeliczyliśmy się. Kiedy śledczy zapytali o motyw, Kenny wymienił znajome nazwisko.
Found out from Linda.
Linda mnie o to prosiła.
And Linda's last name was what?
Jaka Linda?
Shiner.
Shimer.
Okay.
Chłopak zeznał, że Linda wynajęła go, żeby zabił Bretta Dobbinsa.
And tell me again why Linda didn't like Brett.
Dlaczego Linda nie lubiła Bretta? Nie mogła patrzeć na to, co robił Nancy.
Because of him being abusive to Nancy and her son, apparently Brett had words with her husband, and Brett had words with her kids.
Podobno Brett obrażał męża i dzieci Lindy.
He was asked by Linda Shimer to go murder Brett Dobbins, and if he murdered Brett Dobbins, he would get a Cadillac in exchange.
Shimer poprosiła go o zabicie Bretta i obiecała mu swojego Cadillaca. Nagrodą za zastrzelenie Dobbinsa był używany samochód.
It was very chilling that somebody would kill somebody over a vehicle.
Trudno uwierzyć, że zabił za samochód. Kenny powtórzył swoje zeznania w sądzie. Uniknął dożywocia, ale sąd skazał go na 55 lat pozbawienia wolności. Linda Shimer została oskarżona o podżeganie do zabójstwa.
Linda Shimer never confessed to being involved in the murder of Brett Dobbins.
Nigdy nie przyznała się do zlecenia zabójstwa Bretta Dobbinsa.
She was eventually tried by a jury and found guilty of conspiracy to commit murder.
Sąd skazał ją jedynie za podżeganie. Linda Shimer spędzi w więzieniu 55 lat. Nancy regularnie odwiedza przyjaciółkę.
It was a huge relief for us.
Kamień spadł mi z serca.
I had told Mr.
Obiecałem synowi Bretta, że odnajdę zabójcę jego ojca.
Dobbins' young son that morning, the murder, and I promised him that I was going to find out who killed his dad.
Nareszcie mogłem powiedzieć mu, że ludzie odpowiedzialni za śmierć Bretta siedzą w więzieniu.
And I was able to finally tell him that we've got the people in jail that killed his dad.